Prezentuję samca o numerze czterdzieści osiem zero dwa. A to ma zero dwa numer, bo to jest praktycznie zero zero dwa te gołębie. Mamą tego gołębia jest e, pełna siostra e, tylko z drugiego lęgu, bo z pierwszego lęgu był właśnie ten sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem, e, który wygrał oddział trzynaście na trzynaście w ubiegłym roku. E, I też siostra e, tej samicy e, była, e, ona była czwartym lotnikiem okręgu w, tak, była sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt osiem. Przepraszam, ona była czwartym lotnikiem okręgu w maratonie. Czyli jak widać, super lecą maratony te gołębie. No i nie tylko, bo i A wygrywają, i, a z góry jest cztery jedynki i znowu ta nasza najlepsza e, rozpłodowa samica trzynaście zero dwa od braci Łepuch. To jest wybitne, te, te, wszystka ta linia gołębi to, to jest mega, no bo był pierwszy lotnik, piąty lotnik oddziału, ósmy lotnik oddziału, to właśnie z tych zero dwa, na stare. I na młode też, bo był trzeci. Także to jest po pełnej siostrze tego, co wygrał oddział, sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem, siostrze, co była czwartym lotnikiem okręgu w maratonie, a z góry tatą jest u nas do rozpłodu zrobiony gołąb po czterech jedynkach i zero zero dwa imbret taki zrobiony na Kopmana. Także bardzo porządny ptak. Polecam i zapraszam na aukcję.